Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca, witam was w kolejnym odcinku z World of Tanksa. Tym razem znajduję się na serwerze normalnym i gram sobie na Valentine dwójce. Jest to czołg premium, radziecki, czwartego tieru, lekki, być może z ograniczonym matchmakingiem, aczkolwiek tego nie jestem pewien. Jest to po prostu prezent, który, który jest na, w, z kodu w C D Action. Tutaj widzicie działo, działo czyli na pociskach przeciwpancernych charakterystyki. Yy, Tutaj w każdej chwili może zacząć wyć alarm, bo już w poprzedniej próbie tak miałem, że w pewnym momencie zaczyna mi wyć alarm w nocy. I później do czwartej, no przesadziłem. Później przez długi okres czasu męczyli się, żeby go wyłączyć. U mnie. No i teraz, tak jak zwróciliście uwagę, nie ma kamerki. Niektórzy mogą się zastanawiać, dlaczego nie ma kamerki, dlaczego nie ma kamerki. Otóż jest to spowodowane tym, że mam zamieszanie, jeżeli chodzi o mieszkanie. A nawet zrymowałem. I też sorry, jeżeli słyszycie hałasy zza okna, ale mam okno uchylone. Jest godzina dwudziesta trzecia trzydzieści dwa. Mm. Ja za chwilę po tym nagraniu idę spać od razu, bo jestem padnięty, bo wczoraj sobie zrobiłem e, nockę, czyli siedziałem całą noc między czwartkiem a piątkiem przed komputerem, gdzie w piątek, czyli dzisiaj, jak ja to nagrałem, to dzisiaj jest piątek, e, miałem jeszcze inaugurację roku akademickiego, gdzie zasnąłem na <laughs> inauguracji, bo myślałem, że tam mi się będzie odbierało indeksy, ale to się okazuje, że... Serio? S T W Z nie przebije? O, przebije. No to na autorem jego tylko przebiję. Tak tego nie przebiję. What the fuck. Z penetracją równą pięćdziesiąt jeden. O to fuck. Generalnie na rzecz ujmując na odcinku, lam, w poprzednich próbach odcinka mm, przegrywałem. I teraz jest to dość nietypowy odcinek, pomiędzy, bo, ponieważ między ostatnią próbą a, a tą próbą minęło sporo, znaczy, dobra, może złe słowo, nie minęło sporo czasu, natomiast yy, Zmieniły mi się pojazdy w garażu. Zamiast siódemki tutaj mam szóstkę japońską ciężki. Zamiast O N I mam O I z trolla, ponieważ stwierdziłem, że nie będę kupował japońskiego tygrysa. Jak chcecie, możecie mi kupić jakieś prezenty do wota. <laughs> Ja się za to nie obrażę. <coughs> Mm, w ogóle generalnie nagrywam to na zapas. E, ponieważ, znaczy na przyszłość. Mm, żeby po prostu ja to wrzucam, YouTube to będzie miał czas przekonwertować. Nie, no myszka do góry. Kurde, no co mi tak myszka jakoś kiepsko, kiepsko chodzi. Mm. No, na dół to działa. Będzie ten marderek. Tam jest mar... O Jezu! Ty marder ma... What the fuck? Marder ma haubicę? Znaczy trolla? A nie, bo tam są dwa mardery, ja dwa od, od tylu wyłapałem naraz. Kurwa. No, fakt faktem marder nie ma pancerza, ale... No, ale tak. Polecimy sobie za chwilę jeszcze... Mm, zresztą zobaczcie sobie tutaj. Tutaj to jest o, o i, a nie o ni. E, ponieważ e, e, będę teraz sobie zbierał kasę na to, ażeby móc kupić właśnie ocho. Brakuje mi jeszcze... No, sporo kasy mi brakuje. Mam tu już prawie wszystko odblokowane z wyjątkiem tego działa i gąsienic. Ja nie wiem, czy gąsienice muszę robić. Czekajcie, zobaczę. Tak, muszę robić gąsienice. A ocho będzie wyglądało mianowicie w ten sposób. Ma nadal te cyce tutaj z przodu. Niestety, także yy, to mogę tylko jedno działo dać. Jeden, znaczy jedno to. No mi się wydaje, bo tam to się zmienia. Gąsienice tutaj się przeskakują. Tak mi się wydaje. Tu jest znaczek Japonii i tam też jest znaczek Japonii, dobra. No i też jak widać konto premium mam, bo to też jest właśnie... Kurwa, zamknąć jeden za oknem. Eee, wiem, że słychać to i niestety... A, dobra, wiem, co jeszcze nie mam wybadanego. Nie mam, nie mam jeszcze wybadanego B C K sto pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt pięć, czyli francuskiej artylerii dziewiątego tieru, która ma wieżyczkę, mimo że Wargaming mu tutaj w tych parametrach pokazuje, że jej nie ma. Zaraz mnie szlak trafi. Ech, z tym tutaj hałasami.
Tak, już mam klawiaturę gamingową. Planuję sobie jeszcze zakupić laptopa gamingowego, żeby nie musieć kupować po prostu komputera i tego komputera i klawiatury, to może to kupię sobie po prostu, też nie no, monitor, też nie no, monitor mogę wykorzystać to, co mam w domu. Tak więc chciałem pojechać na pewną pierwszą linię do miasta. <laughs> Artą to by nie było takie co, tego zbyt dobre, ponieważ Arta ma tylko trzysta H P, gdzie K W cztery czy, czy no T trzydzieści cztery na pewno bije tyle, Super Pershing jedynie tyle nie zabiera, bo Super Pershing bije średnio po dwieście czterdzieści. A chciałbym pozdrowić jeszcze jedną osobę ode mnie z, z klanu, która się zowie, yy, zaraz wam powiem, o, Gold Connect, znaczy w sensie nick ma Gold Connect. Yy, o, nie mam zasięgu na całą mapę, o proszę. Mm. Kurwa, stanowczo wolę zaczynać z tej przeciwnej strony na tej mapce. Mm. Hmm. Coś dzwoniło. Ale to za chwilę zobaczę. Bo jako że komputer mam cały czas podpięty do ładowania, to mogę sobie w każdym momencie... U, M X, że dusza. Mhm. To. O, jeszcze I S sześć tu jedzie. I I S zwykły. Jakiś czas temu też miałem bardzo fajny yy, strzał w I S A z Lorraina. Leci. Zobaczymy, czy trafię. Are you fucking kidding me? Poleciało to tutaj. Miało to trafić obok. Jezus. Nie będę się zaraz tym się zawijać. Jeżeli jeszcze Challenger padnie, to wtedy muszę, tak jak mówię, uciekać. Dobra, może wyłączę ten Battle Assistant. Eee, Challenger widzę, że spieprza. O, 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 może mi się C D C K uda ubić. Dupcie. W ogóle jakie rozproszenie mam w trakcie jazdy na lorce.
No, zobaczcie sobie. To, to kółeczko to jest rozproszenie. Tak, wiem, że słychać to i to nie jest ode mnie zależne. Postaram się nagrać to do północy, tak jak mówię, o północy już idę, przebieram się i idę spać. Bo muszę iść spać. Jako że ostatnio nie szedłem. Na dół, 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 szybciej się obracaj, Lorraine. I tu i tu już tak tutaj. Spróbuję coś tam wrzucić. Jakąś pigułę. No, że Serduszar jest na dobicie. Yy, Tutaj nie mogę przycelować. Nie, no mogę. Yy, tu się pokazał, że Serduszar. I też. T trzydzieści cztery jeden. Tutaj jedzie. Tam jest budynek, dlatego tam nie mogę przestrzelić, tak? T trzy cztery trzy zaczął, e, czy jeden zaczął kapować. A tak jak mówię, nie przestrzelę do, do niego, bo to jest budynek. Dobra, yy, gin z tym radzieckim. No co to ma być? No nie trafiłem go na takim skupieniu. Aha. Tam jest przeciwnik. I sześć mnie widzi. Natomiast tutaj jest T trzydzieści cztery. trzy do dziesięciu. G G. O, są... O, już dostałem od dupy, od Holgata. W dupę od Holgata. Kurde. On był wykryty, on ma sto procent? Tak, on ma sto procent. Wolę nie patrzeć na tą porażkę. Został jeszcze jeden chatek. Ale dobra, polecimy sobie jeszcze teraz... A, pokażę Ci Super Pershingiem. Polecimy jeszcze bitwę Super Pershingiem. I tu wszyscy gracze, którzy kupują Super Pershinga, z tego co zauważyłem, mają taką samą załogę. W sensie pierwszy jest Murzyn, później jest coś tam jeszcze, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze. No, także... Za chwilę jeszcze muszę iść do sracza. Jeżeli ktoś jadł, to coś, to sorry.
No, super Pershing. I teraz mnie tak naprawdę wyrzuciło najgorzej, jak mogło mnie wyrzucić. Ponieważ wyrzuciło mnie na dziewiątki. A Super Pershing posiada ograniczone losowanie, gdyż dziesiątkę, ledwo dziewiątki jakieś, chociaż to oni mają papierowe dziewiątki, to przebije akurat. Na goldzie mam dwieście pięćdziesiąt osiem przebicia, ale ja nie wożę golda, bo wychodzę z założenia, tak jak już kiedyś oglądałem na YouTubie, że pojazdy premium są do zarabiania, więc... Albo Lanchester. Więc Lanchester to też jest pojazd, pojazd premium w zasadzie. Mm, muszę się wysmarkać. Pancerz warstwowy Super Pershinga powoduje, że może i to nie wygląda na fajny pancerz, ale jednak potrafi, potrafi, potrafi sporo odbić. Potrafił przy dobrej grze, a znając życie, ja teraz nie zagram dobrej gry, bitwy. Chociaż chciałbym mieć bitwę pool osiem k damage'a. Nie wiem, ile łącznie mamy H P, ale... Yy, ale... No kurwa, jakie ja kombinacje dostałem. To nie był dobry pomysł, żeby przejeżdżać tędy. Jest sześć, zobaczmy. Czy tam stoisz? Stoisz jeszcze.
Pozwólcie, pozwólcie, że tamtej bitwy na super, na super Pershingu nie będę komentował. I tego losowania również. Co prawda Bishop i mm, no M X trzydzieści osiem mogą sobie coś tam jakoś pograć, ale ja? Z przebiciem trzydzieści trzy i uszkodzeniami, uszkodzeniami osiem, bo mam karabin maszynowy, a nie działo. Tak jak Hallat to powiedział. P Z jeden C ma karabin maszynowy, nie ma działa. Nie ma działa jako tako. Ten koleś jedzie tutaj. T siedem artillery. No, auto mam jeszcze na niego dać, no. No nie mogę na niego auto aimem trafić. Eh, eh. <laughs> T sześć siedem nie przebije, no. Ma na mnie na dwa hity. No, no właśnie. Kurwa, W G, jebcie się. No i w opisie dam wam linki od Cybermariana do sucharów. Do sucharów, do sucharów Cybermariana. Jezus Maria. Pokażę wam jeszcze jedną ciekawostkę tutaj w trybie konwój, w trybie bitwy konwój. Jest to przycisk, na klawiaturze jest to przycisk albo, albo U, albo U, albo tak jest. No u mnie to na klawiaturze to jest to samo. No. U mnie na klawiaturze to jest to samo. Tak jest, a U, znaczy U to jest przy, tak jest. Więc słuchajcie. Można trąbić, tylko że słuchać słyszycie to tylko wy. Przynajmniej z tego, co ja zauważyłem. Co za pizda.
Przez tego dupka muszę się jeszcze raz rozpędzić. Jeszcze się sobie pojechałem nie tu, gdzie chcę. Tak jak mówię, ten odcinek będzie króciutki. Znaczy, no, tego nie mówiłem, ale teraz mówię. <laughs> Moje, ja go chcę. Eee. O, o. Rykoszet? Na dupie? No, no kurwa, w końcu jest jakiś strzał trafiony z penetracją. Drugi strzał penetracją. Mhm. Nie trafiłem gościa. O, posuń się. Jebta się. No jak nie on kurwa trafił? Co to ma znaczyć w ogóle? Pięć razy rykoszet na dupie Lanchestera. Przeciwnika, w sensie. Dobra, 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 dobra. Dobra, jest ma bomba podłożona. Nie, trochę za późno mnie zabiłeś, koleś. Nie zdołałem bombę podłożyć. Oni mogą się naprawić. Znaczy, nie siebie, tylko Lanchestera. Znaczy, tfu, Marka jeden. Ale ja spróbuję podjechać z bombą. Koleś, nie taranuj mnie. Lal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 a. Mm. Dawaj, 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 dawaj. Uje.
No co za głupek. No jeszcze mnie zabił. Eee. Tutaj jako ciekawostkę mamy nieskończoność liczbę H P i nieskończoność liczbę amunicji. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, czy nie. W tym trybie nowym. Koleś mi to wziął, no ale jest progres taki, że to nie we mnie będą nawalać, tylko w niego. Przynajmniej tak mi, tak mi się wydaje. Tak bo powinno być. Myślałem, że to ja wybuchłem pierwszy. No jedź tą bombą, kolego. Masz jeszcze kadrę ze sobą Lanchesterów. No. Możecie wyrazić swoją opinię odnośnie tego trybu yy, w, jeżeli chodzi o samochody, ko pojazdy kołowe. Cześć. Dawaj. Uj. No kurwa, on mnie trafił, a ja go nie. Strzeliłem. Poważnie strzeliłem w Winchestera. Przeciwników. R N G. To jest, to jest naprawdę wkurwiające i potrafi doprowadzić do szewskiej pasji. No, ta fuck. Stałem, jechałem po prostej i na prostej się wywaliłem. O, darmowy kill. Cześć. Dobra, dead. Body. Nie, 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 nie chodzi mi o ciało deada, tylko o ciało... No, dead body to jest... Nie żyje. Nie żyją. Dobra, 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 posuń się. No, jedź, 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 jedź mi pojechać. No kurde, koło mi rozwaliłeś. No nie ruszę się stąd, kuźwa, bo rozwalają mi cały czas opon. Kurwa, pizdo pierdolona! Chuj, sam go zablokuję.
Chodź tu. Kurwa, tędy się nie da przejechać. Really? Zdobyta i zniszczony. A to jest co, remis? Bo nie wiem. No jak porażka, kuźwa. Jak kuźwa porażka. Zajęcie bazy. Przecież Mark jeden został zniszczony, to kurwa my mamy go zniszczyć, tak? Dobra, nie będę się bardziej wkurzał. To było na tyle, tak więc jak wam się odcinek spodobał, możecie zostawić kciuka w górę, napisać komentarz, jeżeli nie subujecie kanału, to możecie, to możecie zasubskrybować kanał. Yy, ja już nie gram w tą posraną grę. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.